W lutym 2020 roku przeprowadzono badania na stawach kolanowych. Wykonano 230 rezonansów magnetycznych stawów kolanowych. W 227 stawach kolanowych wykazano takie nieprawidłowości jak uszkodzenia łąkotek, chrząstki stawowej, szpiku kostnego, ścięgien oraz więzadeł. Ile z tych osób tak naprawdę miało dolegliwości bólowe stawu kolanowego? Ile z tych osób narzekało na ból kolana? Ile z tych osób miało problemy ze stawem kolanowym? Cześć, ja nazywam się Paweł Matner, jestem fizjoterapeutą i trenerem biegania. Uczę ludzi biegać, pomagam biegaczom w wyjściu z kontuzji, jak i również poprawie rekordowych wyników na dystansach 5, 10, półmaraton, maraton, biegi ultragórskie i tak dalej. Stworzyłem dla Was ponad 280 materiałów wideo, w których dzielę się wiedzą, ćwiczeniami, poradami z zakresu fizjoterapii, treningu biegowego, psychologii i dietetyki. I na ten moment, właśnie w tym momencie chciałbym podziękować Tobie za to, że subskrybujesz mój kanał, a jest nas już prawie 8000. A jeżeli jeszcze nie jesteś jedną z tych 8000 osób, która subskrybuje kanał i ma dostęp do darmowej wiedzy, to proszę Cię, abyś kliknął, kliknęła, subskrybuje kanał, wtedy nie przegapisz materiałów, w których dzielę się dla Ciebie wiedzą, poradami, abyś Ty biegał, biegała i był, była zdrowa, zdrowy. Chyba pomieszałem. Ale po to, żebyście biegali i byli zdrowi. Jak to bywa na Facebooku, często pojawiają się jakieś ciekawe przypadki biegaczy z różnymi dolegliwościami bólowymi, niebólowymi. Pytacie o różne porady, boli mnie tutaj i co robić. I taki przypadek pojawił się i teraz. Biegacz prawdopodobnie, który chwali się, że wykonał rezonans magnetyczny i na rezonansie nic nie wyszło. Domniemam, że ma dolegliwości bólowe kręgosłupa i cieszy się tym, że na rezonansie magnetycznym nic nie wyszło, kręgosłup jest zdrowy. A jednak kręgosłup go boli. Dlaczego tak się dzieje? Już pomijając fakt, że nastawia się na masaże wirowe, które mu jednak nie pomogą, zamiast skupić się na diagnostyce, co powoduje ten ból, czyli pójść do fizjoterapeuty, który go przebada, zastanowi się też nad treningiem biegowym, jakim wykonuje, żeby wiedzieć, co powoduje ból kręgosłupa, bo ból to nie jest u niego w tym przypadku zmiana strukturalna w obrębie samego kręgosłupa, samej anatomii, tylko coś wywołuje ten ból, jakieś napięcia, kompensacje, nieprawidłowe ułożenie podczas snu, pozycja statyczna, stojąca, siedząca, czy chociażby nieprawidłowości techniki podczas biegu. I nie chcę teraz tutaj zabrzmieć, że odradzam Wam robienie rezonans magnetyczny, ale musimy sobie zadać pytanie, czymże jest rezonans magnetyczny. Rezonans magnetyczny jest to jedno z badań obrazowych, które jest badaniem dodatkowym. Podstawą, i to uczy się każdy student na traumatologii, ortopedii, reumatologii i tak dalej, podstawą Dobrej diagnostyki i w ogóle wprowadzenia jakiegokolwiek leczenia jest badanie podmiotowe i przedmiotowe. Badanie podmiotowe wywiad, badanie przedmiotowe badanie długości kończyn, testy funkcjonalne, ograniczenie ruchomości, badanie siły, sprawdzenie techniki biegu. I można się wesprzeć badaniami dodatkowymi, jakim jest na przykład rezonans magnetyczny, tomografia komputerowa, USG czy zdjęcie rentgenowskie, obraz rentgenowski. To są badania dodatkowe. Powinniśmy się skupić dlatego tutaj na funkcji, a nie na strukturze, bo właśnie w przypadku pojawienia się jakiejś kontuzji, dolegliwości bólowych, to najczęściej przyczyną jest wadliwa funkcja. I ja tu się trochę nagadałem, teraz jest pora na drugie śniadanie. Ja mam na drugie śniadanie koktajl malinowy z nasionami chia z cateringu dietetycznego Pomelo. Polecam Wam ten catering, odkąd mam go, żadna dieta się jeszcze nie powtórzyła, żadne danie się jeszcze nie powtórzyło, poza paroma wyjątkami. Specjalnie dla Was kod rabatowy MATNER uprawnia Was do 10% zniżki na dowolnie wybraną dietę, na dowolnie wybraną ilość dni cateringu dietetycznego. Możecie sobie wybrać dietę niskowęglowodanową, wysokobiałkową, sportową, bezglutenową i bez laktozy, wegetariańską i tak dalej. Polecam Wam catering dietetyczny Pomelo. Wpisujcie kod rabatowy MATNER, macie wtedy 10% zniżki, jeżeli chcecie. Zachęcam Was do skorzystania, naprawdę ułatwia to i też macie więcej czasu dla siebie, a Wasze posiłki są regularne, a jak wiemy, regularność jest ważna nie tylko w treningu biegowym, ale i w odżywianiu, co również przekłada się później na to, że nie mamy na przykład nagłych spadków energii podczas treningu, jak i, no właśnie, jak i co jeszcze? O tym w dalszej części filmu. Tak jak wspominałem na początku filmu, w lutym 2020 roku przeprowadzono badanie, które objęło swoją próbą 230 stawów kolanowych, którym wykonano rezonans magnetyczny i 227 z tych stawów kolanowych miało nieprawidłowości w strukturze łąkotek, chrząstek stawowych, więzadeł ścięgien, jak i również szpiku kostnego. Ile z tych osób tak naprawdę miało dolegliwości bólowe? Ile tych osób bolało kolano? Ile z tych osób miało problemy z stawem kolanowym? I wykazano, że 97% z tych badanych nie miało żadnych dolegliwości bólowych stawu kolanowego. 97% osób, które miało nieprawidłowości w budowie, nieprawidłowości w obrazie rezonansu magnetycznego, nie miało żadnych dolegliwości bólowych w stawie kolanowym. I o czym to świadczy? Że nie zawsze to, co jest na obrazie rentgenowskim, rezonansu magnetycznego, ma się z tym, co jest faktycznie, czy boli, czy nie boli. Tak naprawdę kogo byśmy nie przebadali, tak samo a propos kręgosłupa, to o czym mówiłem o tym przypadku z Facebooka, każdy z nas ma dyskopatię, ale u ilu osób ta dyskopatia jest bólowa? U małego procenta. Tak samo tutaj mały procent, zaledwie 3%, 97, 100 odjąć 97, tak, tylko 3% z tych osób miało dolegliwości bólowe, gdzie większość tak naprawdę miała błędy, że tak powiem w cudzysłowie, brzydki obraz rezonansu magnetycznego, w którym były nieprawidłowości. Teraz trzeba się zastanowić, czymże jest ból, czymże jest kontuzja, skąd one się właściwie biorą. Ból, który często towarzyszy kontuzjom, jest to objaw nieprawidłowości, bo czymże jest kontuzja? Kontuzja w ogóle skąd to się bierze? Bierze się stąd, gdzie nasz organizm wykonuje pracę, która znacznie przekracza zakres bezpieczny danej ruchomości, na przykład stawu. I tutaj mamy na przykład nadmierna pronacja czy koślawość kolan. Co również wpływa na pojawienie się kontuzji? Oczywiście niedostateczna ilość czasu na regenerację. Pamiętajmy, nasze ścięgna regenerują się 2 razy wolniej niż układ mięśniowy, a układ nerwowy z kolei 5 do 6 razy wolniej niż układ mięśniowy, więc regeneracja to jest klucz. Nieważne, ile wy się nałupiecie na treningu, tak naprawdę najważniejsze jest, jak zregenerujecie ten trening, jak i również czynności dnia codziennego. Macie swoje obowiązki, pracę, dom, stres i tak dalej. To wszystko wpływa na naszą regenerację, jakość tej regeneracji i prędkość tej regeneracji, jak i również wiek, o czym wszyscy zapominacie. Na pojawienie się kontuzji wpływa również praca waszego ciała podczas biegu, tutaj mówię o biegaczach, w kompensacji, czyli ktoś na przykład ma krótszą kończynę dolną, no to bach, od razu skolioza, albo w drugą stronę. Kompensacja wstępująca bądź zstępująca. Tutaj to też jest zależne od wielu czynników. Ktoś nosi na przykład torebkę plecak na jednym barku, no to już bach, skolioza i inne ustawienie miednicy. Inne ustawienie miednicy, inaczej pracują nasze kończyny dolne. Krok biegowy inaczej wygląda. Nawet jeżeli nie doprowadzi to do kontuzji, jesteśmy wtedy mniej efektywni, mamy gorsze czasy na zawodach i mniej uśmiechu na naszych twarzach. Co jeszcze wpływa na pojawienie się kontuzji i bólu? No to oczywiście zaburzenia odżywiania, jak i również niedostateczna ilość i jakość naszego snu. O tym również mówiłem w jednym z moich filmów, o tym, że podczas snu, oczywiście, że tak, wysypiamy się i tak dalej, ale dochodzi do produkcji hormonu wzrostu, który odpowiada za regenerację właśnie i odbudowę naszych włókien mięśniowych. I to jest bardzo ważne, jak długo przebywamy w tej fazie snu głębokiego. Nie tylko ilość, ale też jakość naszego snu jest ważna, a na jakość naszego snu oczywiście wpływa bardzo dużo czynników, o czym wszyscy dobrze wiecie, tylko wystarczy to robić.
I jeżeli jesteś w tym momencie, to napisz proszę ja Ciebie w komentarzu fryzjer, bo jak widać włoski obcięte, tak jak gdzieś tam w jednym z tych memów na Facebooku, nie obciąłem się na łyso, gdzieś tam ta fryzura jest bardziej opływowa niż poprzednio, trochę zimno w głowę, bo teraz wiadomo, wróciła znowu zima, więc napisz w komentarzu fryzjer, wtedy będę wiedział, że oglądasz mój film w całości. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Tobie za oglądanie. Polecam Tobie mój jeden z ostatnich filmów, w którym mówię o treningu pod 5 km. Witek, tylko on dał radę wykonać ten trening, a potem pobiegł rekord 17 minut 33 sekundy na 5 km. Ten film pojawia się gdzieś tutaj. Biegajcie i bądźcie zdrowi. Paweł Matner, trener biegania, fizjoterapeuta. Pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!